Kardynał Mercier kiedyś napisał takie słowa: Wiele się w życiu nacierpiałem, ale nigdy nie byłem nieszczęśliwy. Szczęście to Bóg. Cierpienie do tego szczęścia nas prowadzi. Na koniec chciałbym jeszcze poruszyć ostatnio głośny problem eutanazji. Dziś chce się skracać komuś cierpienie przez eutanazję, przez skrócenie życia. Ale tak naprawdę cierpienie tym osobom się przedłuża, jak też przedłużają je sobie samym ci ludzie, którzy w ten sposób skracają innym życie. Jakże narażają się oni na straszne cierpienia po śmierci. Poza fizycznym ciałem cierpienia są o wiele, wiele gorsze. To Bóg jest Panem życia i śmierci. Dlatego lepiej jest zostawić to Bogu, który wybiera zawsze najlepszy moment odejścia z tej ziemi, dla tego, który odchodzi, i dla tych, którzy tu jeszcze pozostają. Wiara naprawdę ratuje człowieka przed fałszywą nauką tego świata. Bądźmy więc ludźmi wiary i nie dajmy się zagarnąć w niewolę ciemności. Wtedy wszystko będzie do przyjęcia, gdy będziemy żyć w świetle Ewangelii, bo będziemy umieli rozróżniać, gdzie jest dobro, a gdzie jest zło. Wtedy nie popełnimy większych błędów, które by nas mogły skazać na większy ból, na większe cierpienie i na ziemi, i kiedyś po śmierci. Trwajmy więc w wierze i miłości Boga.